Montaż okna dachowego rozpoczynamy od wycięcia otworu w połaci. Zanim jednak to zrobimy, warto wspomnieć, że szerokość okna uzależniona jest od rozstawu krokwi. W naszym przypadku odległość między krokwiami w tym miejscu wynosi dziewięćdziesiąt centymetrów, dlatego podczas zakupu okien należy zwrócić uwagę, aby nie były one szersze od tego wymiaru. Wykonanie otworu rozpoczynamy od wyznaczenia miejsc na połaci, w których znajdują się krokwie. Robimy to w taki sposób, że wbijamy od dołu gwoździe przy samych krokwiach. Przebite na wylot gwoździe wyznaczają w naszym przypadku nie tylko położenie krokwi, ale również szerokość otworu, jaki będziemy wykonywać. Przykładając łatę na równi z gwoździami, rysujemy linie, po których będziemy ciąć. Następnie musimy wyznaczyć wysokość, na jakiej będzie znajdowało się okno. Według zaleceń producenta góra okna musi znajdować się na wysokości z przedziału od stu osiemdziesięciu pięciu do dwustu dwudziestu centymetrów. Kiedy ustalimy już wysokość, na jakiej zamontujemy okno, w miejscu, gdzie będzie znajdował się jego dół, przybijamy łatę. Przykładamy ją tak, aby odległość od wewnętrznej krawędzi kontrłaty do końca łaty wynosiła dwadzieścia pięć centymetrów. Z drugiej strony ucinamy łatę na tę samą odległość. Następnie przyciętą łatę przybijamy z jednej strony. Zanim przybijemy ją z drugiej, sprawdzamy, czy leży w idealnym poziomie. Jeśli tak, wbijamy gwóźdź. Od przybitej łaty odmierzamy długość okna i zaznaczamy ją ołówkiem. W tym miejscu przybijemy dodatkową łatę. Zanim jednak to zrobimy, wycinamy te, które oznaczyliśmy na samym początku.
Górną łatę przykładamy do wcześniej wyznaczonych linii. Przybijamy ją w taki sposób, aby odległość od wewnętrznej krawędzi kontrłaty do końcówki wynosiła dziesięć centymetrów. Drugi koniec łaty ucinamy na tę samą odległość. Efekt końcowy tego etapu wygląda następująco. Należy zwrócić uwagę, że wymiary, na jakie docięliśmy oraz przybiliśmy łaty, podane są w instrukcji montażu każdego okna. Dlatego należy dokładnie się z nią zapoznać przed przystąpieniem do wycinania otworów w połaci. W kolejnym kroku rysujemy linie, po których będziemy docinać membranę. Robimy to za pomocą długiej łaty. Dociętą membranę wywijamy na łaty i mocujemy za pomocą takera. Membranę znajdującą się po bokach ucinamy na równi z górną krawędzią łat w taki oto sposób. Kiedy to zrobimy, na deskach rysujemy linie pomocnicze. Ułatwią nam one wycięcie otworu. Podczas wycinania desek należy uważać, aby nie uszkodzić membrany.
Wycięty otwór wygląda następująco. Możemy teraz przystąpić do montażu okna. Po wyjęciu go z kartonu usuwamy listwy zabezpieczające. Następnie musimy wyjąć okno z ościeżnicy. Robimy to poprzez wciśnięcie bolca znajdującego się przy zawiasie. Do ościeżnicy musimy przykręcić teraz blaszki, którymi zamocujemy okno do połaci. Wkładamy je w specjalnie wycięte rowki i przykręcamy śrubami. W ten sposób montujemy wszystkie blaszki na każdym narożniku ościeżnicy. Kiedy to zrobimy, nakładamy ościeżnicę na otwór. Ustawiamy ją tak, aby znalazła się na środku otworu. W momencie, gdy to zrobimy, przykręcamy śrubami w dwóch przeciwległych narożnikach. Na dole po prawej stronie i u góry po lewej stronie ościeżnicy. Śruby wkręcamy w otwór umożliwiający regulację. W kolejnym kroku zakładamy skrzydło okienne. Po zamknięciu okna sprawdzamy szczeliny pomiędzy skrzydłem a ościeżnicą. W naszym przypadku szczelina jest zbyt wąska u góry, a patrząc coraz niżej widzimy, że się rozszerza. Musimy tak wyregulować ościeżnicę, aby szczeliny miały tę samą szerokość w każdym miejscu. Regulacji dokonujemy za pomocą łomu. Sprawdzamy również, czy okno prawidłowo się otwiera.
Dodatkowo kontrolujemy, czy okno leży w poziomie. W naszym przypadku jest on zachowany. Gdyby jednak tak nie było, musielibyśmy podłożyć plastikowe kliny pod blaszki. Kliny te znajdują się w wyposażeniu okna. Kiedy wyregulujemy już okno, możemy przykręcić je na stałe. Robimy to za pomocą długich wkrętów. W momencie, gdy przykręcimy ościeżnicę w narożnikach, mocujemy dodatkowe uchwyty mniej więcej w połowie. Uchwyt przykręcamy tym razem krótkimi wkrętami, tak aby nie wyszły one z drugiej strony. To samo robimy z drugiej strony. Następnie musimy ponownie zdemontować skrzydło okienne, ponieważ zajmiemy się teraz uszczelnieniem ościeżnicy. W tym celu ucinamy odpowiedniej długości paski z membrany. Pierwszy z nich mocujemy za pomocą takera na dole ościeżnicy. Membranę przybijamy na równi z jej górną krawędzią. W narożnikach ucinamy membranę pod ukosem i wywijamy do góry. Resztę membrany przecinamy w taki sposób, aby dolegała do membrany ułożonej na połaci.
Podobnie nabijamy membranę po bokach ościeżnicy. Im lepiej uszczelnimy ościeżnicę, tym mniejsze prawdopodobieństwo, że będziemy czuć powiew wiatru przy oknie. Dlatego należy to zrobić bardzo starannie. W momencie, gdy uszczelnimy ościeżnicę, możemy przystąpić do montażu kołnierza uszczelniającego. Nie wchodzi on w skład okna, dlatego należy dokupić go oddzielnie. W skład całego zestawu wchodzi rynienka, którą montujemy jako pierwszą. Będzie ona zamocowana nad oknem dachowym pod odpowiednim spadkiem. Miejsce jej położenia odrysowujemy ołówkiem. Następnie wycinamy w tym miejscu obie kontrłaty. W kolejnym kroku będziemy musieli odpowiednio wyciąć membranę. W tym celu przykładamy rynienkę i odrysowujemy jej dół. Około dwóch centymetrów powyżej linii wykonamy cięcie.
Membranę przybitą do ościeżnicy podkładamy pod spód i mocujemy takerem. Następnie nakładamy silikon w miejscu, gdzie docięliśmy kontrłaty. Po nałożeniu silikonu przybijamy rynienkę. Po jej przybiciu nanosimy silikon i przyklejamy nachodzącą membranę. A tak wygląda prawidłowo zamocowana rynienka. Teraz zajmiemy się montażem kołnierza. Wszystkie jego elementy są fabrycznie ponumerowane. Musimy zatem pamiętać o prawidłowej kolejności. Jako pierwszy montujemy element z numerem jeden. Mocujemy go za pomocą elementu oznaczonego numerem dwa. Wkładamy go w specjalnie wywiercone dziurki i przykręcamy wkrętami. Następnie montujemy elementy oznaczone numerem trzy. Montujemy je po obu stronach okna, wsuwając do elementu z numerem jeden.
Po prawidłowym wsunięciu zaginamy dwie blaszki, które usztywniają ten element. Teraz przykręcamy boczne listwy z numerem cztery. Listwy te przykręcamy do ościeżnicy wkrętami. W kolejnym kroku montujemy elementy z numerem pięć. Przykręcamy je na ościeżnicę powyżej zawiasu. Kolejny element przykręcamy na górze ościeżnicy. Ostatni, siódmy element naszego kołnierza nakładamy od góry.
Dociskamy go i zaginamy widoczną blaszkę. W kolejnym kroku musimy przymocować cały kołnierz do łat. Robimy to za pomocą niewielkich blaszek dołączonych do zestawu. Blaszki przybijamy na każdej łacie. Kiedy to zrobimy, możemy zamontować skrzydło okienne. Tym sposobem ukończyliśmy montaż okna oraz kołnierza uszczelniającego. Od tej chwili możemy układać dachówkę wokół okna. Jak to zrobić, pokażemy w jednym z kolejnych działów.